To jest kawał czasu, nie? To znaczy od młodzieżówki. Ojciec zaszczepił, to ojciec był w straży. To jest niby taka tradycja rodzinna. I tak się zapisałem do straży też przez te 50 lat. Byłem czynnym strażakiem. Jeszcze w zeszłym roku brałem udział w zawodach jeszcze strażackich. Ja mówię, ale to po prostu było moje drugie życie. Nigdy do niczego, do żadnej partii nie należałem, tylko do Stowarzyszenia Ochotnicza Straż Pożarna i cały czas tu poświęciłem, mówię, to był taki drugi dom, a w niektórych wypadkach nawet pierwszy. Bo podczas jakiejś akcji wichury, ten człowiek zostawia wszystko, dom zostawiał, dzieci zostawiał, żonę i leciał tutaj ratować innych. Nie? No ale to cóż, no, taka kolej życia, po prostu była to moja pasja. No i tutaj, jak powiedziałem, to po prostu tu jak się przychodziło do straży, to o niczym się nie myślało, tylko o tym, żeby wszystko było w porządku, żeby wszystko grało, żeby jakieś niespodzianki, czas wyjazdu i coś nie jest prawdą. Nie? Po prostu dużo czasu poświęcam. Szkoda teraz, że akurat jestem na emeryturze, byłoby tego czasu jeszcze więcej. No takie przepisy, no niestety. Człowiek jest w miarę sprawny jeszcze, naprawdę na swój wiek to człowiek sprawny, ale no taka jest kolej rzeczy, coś w życiu się kończy. A jak ja mówię, to zaangażowana w to była cała rodzina, czy jakiś alarm, czy coś, to wszyscy. Żona rower, syn otwierał drzwi, córka furtkę, żeby to było jak najszybciej. A teraz mam syna, który też jest w straży, też jest członkiem czynnym, ukończył kursy i no, nie ma prawa jazdy, ma prawo jazdy, ale na autobus. No niestety tu jest potrzebne na kategorię C, ale mamy następcę, już jest wyznaczony, także myślę, że dalej będziemy kontynuować to, co było zamierzone przez tyle lat.
Jakaś twoja jedna taka najtrudniejsza akcja?
To znaczy najtrudniejsza była, to znaczy najtrudniejsza. No kiedyś jak paliły się Bielawy, to było, no to się paliło tygodniami, nie? To tam się przyjeżdżało ten, za chwilę znowu syrena wyła, nie? Ale najbardziej to wspominam, jakbyśmy jechali do akcji powodziowej na Helu. To mi tak utkwiło bardzo w pamięci. To po prostu ta groza, nie? Groza tego, co ile, jakie tam, ile tej ilości wody, nie? To nie do powiedzenia. I potem żeśmy wracali z powrotem i w Kuźnicy tu na Syberii, gdzie to było przerwanie, tam myśmy poszli zobaczyć nad morze, jak to wygląda ten wiatr, nie? Jak coś pierwszy raz w życiu, to jest nie do opisania, to trzeba po prostu zobaczyć, nie? Normalnie człowiek poczuł grozę, nie? A tak takich akcji nie było, no u nas były, te dwóch się spaliło, ostatnio też jeden tutaj, nie? Takie to zawsze zostaje w pamięci, czy wypadek jakiś śmiertelny, czy coś, to zostaje w pamięci, nie? Ale to mija po prostu, nie? To mija.
Co taki człowiek jak ty, naczelnik z 30-letnim stażem, mógłby przekazać tym młodym druhom?
To znaczy, najlepsze było to, żeby się tak mocniej garnęli, zaangażowali. Teraz są takie zmiany w Polsce, że młodzież tak nie za bardzo się angażuje. Chociaż mamy tu parę takich zapaleńców, ja mówię, którzy się angażują mocno w to, nie? I też to jest ich życie. I przychodzą tutaj, czy ja mówię, no nie ma problemu tam z alarmami, zawsze są ludzie. Gorzej jest trochę w dzień, bo wszyscy pracują. A nie jest jak kiedyś, że można było zakłady teraz albo jesteś tu, albo jesteś tam. No to jest trochę nie ten. To mówi tak ten, którego to nie dotyczy. Aż on musi sam przekonać na swojej skórze, jak to właściwie jest, nie? I wtedy, żeby szybko przyjechali. No.
Super, fajnie. Dziękuję, że mogli.
Centrum Turystycznego uroczyście nadaje złoty medal serca.
Nie.
Nie, to nie jest takie proste, pani Tereni.
Piękny album Kaszuby, bo pani tak dużo nie jeździ, ale dzisiaj w tym albumie może pani zwiedzić całe Kaszuby, ale to są te części lato, jesień, zima, wiosna, także przy piecu ładnie sobie pooglądać, proszę bardzo. I wydane zostały 13 zeszyty gminy Puck, w której w tym zeszycie opisana jest historia Łebcza.
Okazji właśnie Dnia Babci i dla druhny Tereni, proszę bardzo. A do tego kwiatka jeszcze nam się przykleił taki mały prezent dla druhny za te wszystkie lata gotowania. Za to, że ja już parę ładnych lat temu przez OSP przekroczyłem 100 kg. I na wszystko druhny i oczywiście taki jak ja jest więcej. Nasza druhna Terenia, od kiedy ja tutaj jestem, zawsze pełnym sercem oddawała się naszej straży pożarnej. Nigdy nie powiedziała nie, zawsze wychodziła z własną inicjatywą również. Także w imieniu strażaków, nas wszystkich, również wójta, bo przyczynił się też, chcielibyśmy prezent w formie kuchenki, bo się jej zepsuła na szczęście. Mieliśmy okazję kupić nową kuchenkę gazową, także druhno Tereniu.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.